No ale inteligencji to on zbyt dużej nie miał. Morfeusz! Uuu, ile lawy. T N T! Coś tąpnęło. Dobra, nie spać, zwiedzać. Jesteśmy w kopalniach Natli. Przed chwilą y, rozprawiliśmy się z jednym z gachów Natli i pozostawił on nam naszą broń, którą nam ukradł. Więc tutaj pan jest przykładem, że kradzież nie popłaca. Tutaj są y, takie pułapki, ale nie ma tam nic ciekawego. Oj, prawie wpadłam w jedną z nich. No dobra, na spokojnie się rozejrzymy, bo tutaj jest wszystko bardzo podobne do siebie. Jest mnóstwo zakamarków, a my dopiero znaleź-, znaleź-, znaleźliśmy jeden sekrecik. Ale dobra, faktycznie tutaj nic ciekawego nie ma. Tam jest dźwignia, widzę już tam też kuleczkę. Uuu, ile lawy. Ale patrzcie, tam będziemy skakać nad tą lawą. Apteczka tam leży. Ciekawe, czy da się tam opuścić z tego poziomu. Da się, <laughs> ale jest to podróż, y, w jedną stronę. Więc nie wiem, czy tak faktycznie miało być, no ale okej. Hmm. To jest takie, o, taki myk trzeba zrobić. O kurczę, ile tam jest skakania! Dobra, wiecie co? Ja się na razie wczytam i zobaczę, czy coś tutaj na górze jeszcze jest. I najpierw może wyjdziemy sobie do tego tunelu. Aha, w nim nic nie ma. No, tak jakby gra chciała, żebyśmy się tym przesunęli tam w prawo. Dobra, super. I tutaj znowu musimy się przesunąć w prawo.
No i co? Opuszczamy się. Super. Okej. Rozejrzyjmy się. Tam byśmy mogli? Nie, tam trzeba będzie. Chyba tak skoczyć. Hmm. Spróbujmy z rozpędu. Okej, nie był to <laughs> rozpęd. W ostatniej chwili przestała biec. Ale najważniejsze jest to, że, że dobiegła i chwyciła się tej, tej szczeliny. Lara. Dobra, cudownie. Czy tam jest sens iść? Chyba nie. Dobra. To idziemy dalej. I teraz skakanko nas czeka. Cudownie. Ale ja lubię takie skakanka. Więc spoczko. Ta po lewej jest pochyła, więc skaczymy na tą prawą. Ale może nie tak pełny rozbieg. O, bo jakbym miała taki maksymalny rozbieg, to mogłaby przeskoczyć tą platformę. Yy, może zobaczmy tam, co tam jest. Sorry, Lara. Może nie będę tam wchodziła, tylko od razu popcham tą skrzynię do przodu. O! I teraz ta... A tu sekrecik jest. No popatrzcie. Ale aha, tam muszę się na górę wdrapać. Czy nie? Bo nie <laughs> rozumiem. Jak ja mam ten sekrecik zdobyć?
Chyba że... A, chyba że tutaj. Jeszcze muszę odsunąć tą skrzynię. Nie wiem, czy ja do tego sekretu nie poszłam z, ze złej strony. No nie mogę. Co jest? O, tu się chwyciła. Dobra. <laughs> No to było sprytne. Apteczka, naboje. I tu co? Tu mogę się opuścić, tak? Za tą piłeczkę. Ale my sobie pójdziemy jeszcze... No, Lara. W tę stronę. Co tam jest? Aha. Aha, no dobra. I tutaj jest nasz shotgun. E, to szybko tą broń y, zdobywamy z powrotem. Tak, tam jest ciemno. Jeez. Nie, dobra. Czyli tutaj po prostu była ta, yy, ta kula. I teraz co? Lewy czy prawy? Znowu prawy. I tutaj środkowy. I teraz lewy. I jesteśmy w domu. Super, cieszę się. Uuu, tutaj mamy przeszkodę. <clears throat> Ale da się tam na dół zjechać. Mhm. I co? I stąd spytam już bezpie-, bezpiecznie doskoczę? E, no, na luziku. T N T. Oczywiście jeden tutaj jest inny, więc da się nim ruszyć. Ale i co, i nic? Chyba że on będzie nam potrzebny do czegoś. Jak myślicie? Trzeba będzie go tam gdzieś przesunąć.
Na pewno. No dobra. To ja go przesunę tam na sam koniec tego pomieszczenia. Dobra, udało mi się i teraz powinnam tam móc doskoczyć. Albo tutaj! Patrzcie! Tu da się doskoczyć. Super. W ogóle... Yy, a pewnie będzie znowu jakaś piłeczka leciała? Nie, tym razem nie. W ogóle jak yy, ja w te upały to po prostu słabo je przeżywam. I jak macie jakiś taki klimatyzator domowy do polecenia, to, to będę wdzięczna. Czy ona tam będzie mogła po prostu doskoczyć? Nie. Trzeba tam w tą prawą. No, bo tutaj jest stromo. Okej. W porządku. Stoczyła się. Mhm. Dziwne są te, te kopalnie. O, i patrzcie, jesteśmy z tej strony teraz. I możemy sobie przestawić te dźwignie. Ciekawe, co się stanie. Coś tąpnęło. Ale co? Co mogło tąpnąć? A, dobra. Może ta ściana? Bo w sumie przy niej, przy niej yy, ułożyliśmy T N T. Tą skrzynię z T N T. Uuu, ale się rozdupiło. Dobra, schodzimy. Co tam jest? Trochę tu przerażająco.
Jakiś potwór. A i potwór, a to jest ten ziomek na, yy, na deskorolce. A ja myślałam, że to jakieś chrum-, chrumkanie potwora. No ale inteligencji to on zbyt dużej nie miał. Dobra, dawaj te Uzi, bo to moje. No, super. Ale ja myślałam, że to będzie też, kurczę, jakoś tak trwała ta rozrywka, rozgrywka, kurczę, co najmniej kilka albo kilkanaście minut, a tutaj to naprawdę to ani jednego strzału mi chyba nie dał. Albo maks jeden czy dwa. Ale dobra, fajne jest to pomieszczenie. Taki skatepark. Tam nie doskoczę, więc stamtąd będziemy wracać. Ale przejdźmy się tutaj po okolicy, bo jest bardzo dużo zakamarków. Tutaj fajnie by było, jakby był jakiś quad. Dobra. To idziemy do tego wejścia. Czerwono tam jest. W lewo czy w prawo? Wybór jest oczywisty. Będą kule. Jeszcze trzecia. Ło! <laughs> Okej, stąd to się nie spodziewałam trzeciej. O, a tu? A, tu też, tu jest ta kula trzecia. Dobra. I wyszłam tędy. Już się pogubiłam. Bo tu sobie wskoczymy na to. <laughs> Teraz na to. I na to. Super. Dobra.
Aha, to jest takie po prostu pomieszczonko, ale ja tutaj już widzę, że ta, że ta ściana jest inna, więc ją popchamy. Tam z tych gachów Natli jeszcze był taki wielki ziomek, więc jeszcze z nim można by było się rozprawić. Jak to wyglądało w oryginale? Ojej! To tak jest znacznie <laughs> przytulniej. Kurczę, te, to wnętrze jest coraz bardziej takie starożytne, mistyczne, mogę nawet powiedzieć. Takie złote wszystko. Nie, tutaj... Mhm, dobra, muszę do przodu, do przodu to, to popchać. Nie mogę. Nie mogę. Aha. Czyli muszę się jakby wrócić chyba do tego wcześniejszego pomieszczenia. Tu przestawiałam. Ale jak ja to teraz popcham do siebie... Nie, ja muszę inaczej. To muszę do samego końca. Triki! O! Aha, to jest jeden! Dobra. I się otworzyły drzwi, ale nie te. Dobra, to wracamy do tamtych drzwi.
Ale tu jest, kurczę, namieszane. Jest tak cichutko. Mogę jeszcze raz? Nie. Ojejku, tam będą jakieś potwory. I am ready. Czasówka? I tutaj jest dźwignia jakaś. Mhm. Dobra, walić te drzwi. Jak to jest jakiś na to sposób, to później go sprawdzę, zobaczę. Ojejku. Gdzie jeszcze były drzwi? Aha, tam obok tej dźwigni. To chodźmy. Czy tutaj będzie kolejny ziomek?
Say cheese.
Uśmiech. Morfeusz! No, fascynująca walka. Aż mi się zwiesił klawisz strzelania.
Scum sucker.
Mm. I on nam zostawił naboje do shotguna, ale pewnie gdybyśmy tam wcześniej nie znaleźli shotguna, to byśmy tutaj właśnie go też mieli. Aha, to jest to! Dobra, okej, już rozumiem. W ogóle mm, bardzo podoba mi się ta budowla, tak jakby kawałek piramidy. Pokażcie mi to, jak było w oryginale. No, bardzo podobne. Ale w tej oryginalnej właśnie Larze yy, to robiło się w taki sposób, że ten, yy, to pole widzenia było ograniczone, bo wtedy były znacznie słabsze komputery niż dzisiaj i takie rozwiązanie pomagało troszkę odciążyć komputer.
No, Lara. Skakaj tam. Aha, czyli jedyne, gdzie możemy pójść, to faktycznie jest tam. <gasps> Styk. Aha, i tu jest dźwignia. Ale jeszcze mnie zastanawia to jedno miejsce. Tam jak był ten ziomek, ten skate, to tam był taki korytarzyk. I my do tego korytarzyka nie mogliśmy dosięgnąć. O! O! Klucz! To te drzwi się tym kluczem otwiera? A faktycznie. Klucz piramidy. Dobra, bo tam się już yy, idzie do końca etapu, a ja muszę jeszcze obczaić, jak tam właśnie wejść do tego miejsca, gdzie ten skejcik był. Patrzcie, tutaj jest woda. Jest! <laughs> Udało mi się znaleźć samej wszystkie sekreciki, ale to nie jest to miejsce, yy, gdzie... Że tutaj da się wypłynąć. Że tam faktycznie yy, nie da się doskoczyć, chyba że to jest yy, pułapka. A, patrzcie, tutaj się da jeszcze wy-, wypłynąć na powierzchnię. Aha, bo tam przecież yy, było, było głęboko, żeby wskoczyć. Czyli stąd, stąd się wychodzi mm, z sekreciku. No to dobra, to mamy wszystkie w takim razie sekreciki yy, załatwione. To w takim razie ja idę do tej piramidy i sobie przejdziemy przez to przejście. Dobra, jesteśmy pod tą piramidą, wchodzimy i mamy skończony poziom. Także idziemy po tyłek Natli w kolejnym odcinku. Dzięki.